Siemaneczko, z tej strony WBszakal, właśnie pokażę mojego e-papierosa, którego notabene używam już tydzień czasu. Wkład, dokładniej wkład yellow, czyli wieloowocowy, starcza mi na 4 dni. A powiem co do reszty wkładów, jeszcze nie testowałem klasycznego, ale tak. Mentalowy 3 dni, na 3 dni mi starcza. Yellow mi starczy na 4 dni, a purpurowy na 2 dni. Mam teraz komplet wkładów na jakiś miesiąc czasu. Dokładnie o. Tak to się przedstawia. No. Opa. Tak. I dobra, tu mamy taką wieżyczkę. I tu mamy purpurowe. O. To to jest na miesiąc czasu. Wszystkie wkłady. Te, co mam tutaj. I tak. W każdym z tych opakowań, notabene zakupionych, macie karteczkę z kodem. Ten kod rejestrujecie na stronie Logic Compact. Już Wam pokażę tutaj na telefonie. Kody, strefa premia, strefa Logic, kody. Telefon trochę brudny jest, ale to pomijamy. Tu wprowadzamy kod po zakupie naszego urządzenia, czyli Logic Compact. Poda, znaczy dokładniej, może fajka, no. Pody to wkłady, no. Ja na to mówię fajek i tyle. W środku mamy, a właśnie, co do środka. Pudełko wygląda mniej więcej tak, bo ja mam dwie wersje. Czarną i różowy złoty. Pudełko wygląda w ten sposób. A i właśnie w środku mamy tą omacie naszego fajka. Wkłady, wiadomo, wyglądają tak. To jest zapasowy, żeby mieć w razie jakby mi się mój złoty różowy rozładował. No. Tutaj mamy taką karteczkę od firmy Logic Compact. Oczywiście z podziękowaniami. Dziękujemy za wybranie Logic Compact i tak dalej, i tak dalej. Jeśli chcesz być częścią społeczności Logic, zarejestruj się na stronie. No i się rejestrujecie na tej stronie. Tutaj macie taki kod.
Ten kod wpisujecie tam, gdzie Wam pokazałem, na stronie po zarejestrowaniu się. I co? I otrzymujemy punkty, no nie? Chyba za ten kod było, nie wiem, tam nie, 10 albo 20 punktów. Można jeszcze przy rozwiązaniu quizu na stronie Logic Compact zdobyć 10 punktów. No i powiedzmy, że już mamy 40 punktów, tak? <clears throat> Mamy 40 punktów i zabrakło nam jeszcze 10. Ale jeszcze mamy nasz wkład, którego jeszcze nie użyliśmy, tak? Wyjmujemy wkład, bo kupiliśmy sobie, w środku mamy karteczkę i na tej ów karteczce też mamy kod, który rejestrujemy. I okazuje się, że mamy 50 punktów i możemy wymienić na właśnie albo wkład sobie, jak to już tam woli. Ja tu mam cały zestaw. O. Tak będzie widocznie, fajnie widać. O. O, no tu mam cały zestaw mój. A różowy mój fajek jest tutaj. O, złoty róż. Tu już naładowany. Tu już kabel leży. To już później sobie przepnę, bo później idę zajarać. <clears throat> No i tu ów na stronie w ten sposób pokażę, przesunę trochę. Tu wprowadzamy sobie kod. Wyślij. Wysyła nam kod. Rejestruje nam nasz wkład w tym miejscu i urządzenie, jeżeli wprowadziliśmy. Przechodzimy sobie do premie. I zaraz Wam pokażę, co za ile punktów. Teraz 10 punktów mam. Miałem trochę więcej punktów, bo miałem jakieś chyba 50 punktów, ale wymieniłem sobie na tego poda do Logica, czyli na ten oto wkładzik taki, tylko że o smaku herbaty z imbirem. Tak niektórzy piszą, że tak smakuje. Ale mamy do wyboru tak, stację dokującą, to już 90 punktów. Etui na urządzenie, 100 punktów. A tu mamy czerwone etui, no i te urządzenia Logic Compact, czyli <clears throat> ten nasz podgrzewacz do naszego wkładu to 150 punktów. Czyli po jakimś czasie możemy, paląc sobie tego FI-ka, kupując wkłady, w każdym wkładzie macie karteczkę z kodem. Po jakimś czasie paląc sobie tego FI-ka możemy sobie nazbierać podczas kupywania wkładów, nazbierać punkty na nowe urządzenie Logic Compact. I mamy tu teraz nowe rodzaje wyszły. Niebieski i czerwony. O.
Naciskamy odbierz, podajemy adres do wysyłki. Wysyłka jest darmowa i dostajemy nasze nagrody za odebrane punkty, tak zwane za premię. <clears throat> Co tu mamy? Znajdź sklep, to jeszcze mi się podoba, bo możemy sobie bardzo szybko zlokalizować, gdzie mamy sklep, w którym możemy kupić wkłady. Dobra, no to ja sobie wpiszę. Przypuszczalnie byłem dzisiaj. Dobra, niech będzie Warszawa. Wpiszemy tak dla picu. <clears throat> Zobaczymy, gdzie mamy, gdzie nam zlokalizuje. I dobra. I na dole mamy podane adresy. Sklep detaliczny, pody urządzenie, pody urządzenie. Tu mamy wszystkie adresy podane, dokładnie gdzie możemy <clears throat> znaleźć wkłady do naszego urządzenia, jak i samo urządzenie. W razie gdyby nam się zepsuło, upadło, pękło, cokolwiek. No i tak to wygląda osobiście. Polecam Wam jeszcze, może uda mi się pokazać dym Wam jak robi. O. Dobra, pufniemy sobie. Nie wiem, czy coś będzie widać. Mniej więcej wygląda to tak w całości. Prezentuję. Bardzo prosto wkładane na magnes. Bardzo mi się podoba, bo robię tylko tak i sam się wkłada. I moim zdaniem działa idealnie. A tu jeszcze tu mamy wskaźnik naładowania baterii. <clears throat> I tak, pomarańczowa lampka to jest od 30 do 10% naładowania, czyli nam się już rozładowuje, tak? Mi Logic Compact wytrzymuje, żeby Wam nie skłamać, jakiś cały dzień bez problemu wytrzymuje, nawet przy intensywnym paleniu. Także polecam to dla osób, które chcą rzucić palenie.
Albo rzucić palenie zwykłych papierosów, a przejść na elektryka, to jest bardzo dobra sprawa, bo taki wkład kosztuje 7,50. Tak, gdzieś tu jest cena. Jest. O. 7,50 za jeden wkład, który mi starcza na 3 do 4 dni. No to w dzisiejszych czasach przy cenie papierosów paczka fajek kosztuje najtańsza 13,50. To Rothmansy chyba niebieskie, a Marlboro złote chyba setki kosztują 18 zł 20 groszy. No to ja palę sobie elektryka i wypalam wkład taki jeden przez 3 do 4 dni. Mam 3 do 4 dni jeden taki wkład, który mi starczy na raz, dwa, na 4 paczki fajek, tak? No czyli paczka wychodzi dziennie. <clears throat> Na 4 paczki za 7,50 i zaoszczędzam grubą kasę. I te wkłady mam już na miesiąc czasu zakupione, żeby mieć z głowy i nie latać sobie nigdzie, nie zawracać dupy. Kupiłem sobie zestaw na miesiąc czasu. Także cóż, osobiście polecam, żeby się przestawić na to. Można sobie dobrać kolory. Uwierzcie mi, że warto, bo można na tym nieźle zaoszczędzić kasy i mieć tą samą przyjemność z palenia e-fajka, tylko że ten jest tańszy. I na pewno lepszy od IQOS na hitsy. Też to miałem, testowałem, robiłem na ten temat film. Przez jakiś czas było ok, dopóki nie zaczęło to śmierdzieć. Trzeba było czyścić IQOS-a. No i wkłady mi starczały, jedna paczka hitsów starczała mi na pół dnia. Bo się okazało, że słabo się spalały i były do dupy jednym słowem. Także hitsów bym nie polecał IQOS-a, jeżeli już, to Logic Compact polskiej firmy tytoniowej. Polska firma tytoniowa to zaczęła produkować, więc wolę wspierać polski przemysł tytoniowy niż zagraniczny i wolę, szczerze mówiąc, to palić, bo dla mnie jest zdrowsze. Gardło mnie nie boli, kondycja mi się zaczęła poprawiać i na 4 dni jeden taki wkład mi starcza, ten yellow, o, tego koloru. Także piąteczka, pozdrów WBszakal i do zobaczenia w kolejnym ciekawym odcinku z gadżetów. Piona.